Hej małe Sherlocki, witajcie z powrotem przy kolejnym odcinku Zagrajmy w Phoenix Wright Dual Destinies. Ostatnio zostawiłem was z pytaniem. Czego pan Tonate mógł użyć jako broni, żeby zabić inspektora Arm? Płaski, ciężki przedmiot. Wiemy o jednym przedmiocie, który miał w tamtym momencie. Bomba! Ci, którzy zgadli odpowiednio, albo wiedzieli, że to to jest, było bronią, dostaną cukierka. Więc bierz to! Panie Tonate, twierdzi pan, że nie posiadał pan żadnego przedmiotu, który mógłby służyć jako broń. Ale to nieprawda. Miał pan idealny przedmiot. Co? O czym do diabła mówisz? Miał pan to. Bomba? Myślałem, że próbuje pan udowodnić, że ofiara nie została zabita przez wybuch. Nie, nie. Nie przez wybuch. Ale wydaje mi się, że Candice Arm została zabita przez bombę. To bomba była tym płaskim przedmiotem, którym została uderzona w głowę. Grrr. Proszę dokładnie przeczytać opis rany, inspektor Arm. Uraz spowodowany uderzeniem w tył głowy płaskim przedmiotem. Myśleliśmy, że uderzyła głową w podłogę podczas wybuchu. Ale uderzenie bomby sprawiłoby takie same obrażenia. Grrr. Co z nim nie tak? To pokaż mi dowód! <laughs> Gdzie są dowody na to, że uderzyłem ofiarę bombą? O, cholera, ma rację. Nie mam niczego decydującego. Znalazł pan krew ofiary na bombie? To byłby dopiero decydujący dowód. Ale szkoda, bomba już dawno wybuchła i nic z niej nie zostało. <laughs> Haha. Boom! Game over, yeah! O mój Boże. Panie Wright, czy na zdjęciu na pewno nic nie widać? Ah, nie widzę żadnej krwi ani nic podobnego. Niech pan poczeka, ekran licznika jest zepsuty. Licznik? To faktycznie. Może zepsuł się podczas kontaktu z głową inspektor Arm. To jedna możliwość, jednak dopóki nie znajdziemy fragmentu z krwią ofiary, nic nam to nie da. O, chyba ma pan rację. Przez wybuch. To Nate mógł się całkowicie pozbyć narzędzia zbrodni. Co do diabła mam teraz zrobić?
W chwilach jak ta powinienem zmienić punkt widzenia, popatrzeć na wszystko z innej strony. Dokładnie, i to byłby ten moment, kiedy pojawia się Mia, ale jako że nie mamy tutaj Mai, ona się nie pojawi. No i Phoenix po tym, jak stracił i odzyskał teraz swoją odznakę adwokacką i po tych całych podróżach, które robił i tak dalej, jest teraz takim doświadczonym adwokatem, że już nie potrzebuje pomocy Mii, teraz wszystko sam może sobie przypomnieć. Szkoda, że raczej Mii już nie zobaczymy nawet w szóstej części, chociaż... Może nas odwiedzi, no ale zobaczymy. W każdym razie, zamiast się załamywać nad rzeczami, których nie mógł Tonate schować, powinienem pomyśleć o rzeczach, które mógł schować. Tonate zamordował inspektor Arm przed początkiem rozprawy. Wtedy przeniósł zwłoki do ruin po wybuchu bomby. Z tego powodu musiał je gdzieś trzymać w ukryciu przez ten cały czas. I chyba nawet wiem gdzie. Ja też. Czas przedstawić zdjęcie tego, co Tonate musiał schować. No oczywiście, że... Co to było? A, w ten sposób mogę szybko tutaj zmieniać strony. Mianowicie zwłoki. Bierz to! Wysoki sądzie! Jest coś, o czym całkowicie zapomnieliśmy. Jeśli morderstwo odbyło się przed rozprawą, to pan Tonate musiał gdzieś ukryć ciało ofiary na czas rozprawy. Hej, ma pan rację. A jeśli odkryjemy miejsce, w którym była ta kryjówka? Dokładnie. Możemy znaleźć dowody, którymi możemy go wykończyć. No więc, gdzie pan Tonate mógł schować zwłoki na czas rozprawy? Jest tylko jedno miejsce, gdzie mogło zmieścić się ciało. Skrzynia transportowa. Bierz to! Albo a masz! Chwila. Skrzynka wystarczająco duża, by schować w niej ciało, która była cały czas w sali sądowej. Skrzynia, której nikt by nie dotykał, gdyby myślał, że w środku trzymana jest bomba. Nikt by jej nie dotykał, gdy w środku była bomba. Panie Tonate! Co jest? Ma pan w końcu jednoznaczne dowody dla mnie? Nie, to pan mi je pokaże. Proszę. Dobrze mnie pan słyszał. Teraz proszę mi pokazać wnętrze skrzyni transportu. Co? Dlaczego? Nie, nie ma ku temu powodu. Teraz go mam. Krótko przed rozprawą. Zabił pan ofiarę uderzeniem płaskiego przedmiotu. A po wybuchu bomby umieścił pan zwłoki ofiary w ruinach sali sądowej. Oczywiście chciał pan, byśmy myśleli, że to wybuch ją zabił. Ale gdzie trzymał pan zwłoki podczas rozprawy? O, nawet tego się nad tym nie zastanawiałem. Odpowiedź jest tutaj. W skrzyni zrobionej ze stabilnego metalu, który nawet przetrwałby wybuch bomby. O nie, to całkowita nieprawda. Skoro to nieprawda, to nie powinien mieć pan nic przeciwko pokazaniu nam wnętrza skrzyni. No więc, niech pan otwiera i pokaże nam, co się znajduje w środku.
Chwileczkę! Proszę poczekać. He? Naprawdę. Nie powinniśmy tego robić. Nie jeśli życie wam miłe. Co teraz planuję? Zachowajcie spokój i dokładnie słuchajcie. Ta bomba wybuchnie za 5 minut. Co? Co? Powtarzam. Ten model HH3000 wybuchnie za 5 minut. Co się dzieje? Wysoki sądzie, proszę pana o przerwanie tej rozprawy. Zanim bomba wybuchnie. Panie Tonate, czy grozi mi pan? He, he, he. Jestem jedyną osobą, która może rozbroić tą bombę. Jeśli nie chce pan umierać, powinien się pan mnie słuchać. Ale panie Tonate, czy nie mówił pan, że to tylko model treningowy, zwykła kopia? Mówiłem, ale kłamałem. To prawdziwa bomba. Prawdziwa HH3000. Ale HH3000 zostało wykorzystane do wysadzenia sali sądowej numer 4, prawda? Skąd chce pan wiedzieć, że to prawdziwa HH3000 wysadziła salę sądową numer 4? He? Bomba, która wysadziła salę sądową, miała inny model. Sam ją zrobiłem. Co? Czy możemy przyjąć to jako przyznanie się do winy? O, przyjmujcie to jak chcecie. Krótko przed rozpoczęciem rozprawy zabrałem HH3000 z pluszaka i włożyłem moją własną bombę do środka. To ta bomba wybuchła i zniszczyła salę sądową numer 4. Panie Tonate, proszę, niech pan będzie rozsądny. Czy naprawdę myśli pan, że uwierzymy w tą historyjkę? HH 3000 jest wyjątkowa. Nigdy wcześniej takiej nie widziałem. Była tak wyjątkowa, że nie mogłem skopiować wewnętrznego mechanizmu. A więc musiałem to zrobić. Poza tym, czy ktokolwiek zajrzał do pluszczaka podczas rozprawy? Czy ktokolwiek sprawdził, czy to naprawdę HH 3000? Muszę przyznać, nikt nie zajrzał do pluszczaka podczas rozprawy, żeby to sprawdzić. A więc naprawdę istnieje możliwość zmiany bomb? Nie, nie możliwość, tylko fakt. Zrobiłem to. A więc miał prawdziwą bombę cały czas przy sobie i bawił się nią w ten sposób, że mogła w każdym razie wybuchnąć? Cholera jasna. Powinniście zabrać nogi za pas, póki możecie. Nie macie zbyt wiele czasu.
Spokój, spokój na sali sądowej! Muszę stąd uciekać, muszę się stąd wydostać! Zaraz wybuchnie, biegiem! I tyle ich było tutaj, już ich nie ma. W końcu cisza. Wy czterej jeszcze tu jesteście? No, no, jesteście tacy odważni. To nie przystoi sędziemu, by uciekać z sądu. Ale tamten okropny wybuch. Wygląda na to, że sędzia zaraz zarezerwuje następny samolot do wyjścia. A pan Payne? To znaczy ja... Aaaa! Uciekł jak małpa z klatki. Panie Wright, co zrobimy? Branie nóg za pas byłoby teraz słabym żartem, prawda? Ale bomba może w każdej chwili naprawdę, nie, naprawdę wybuchnąć. Jeszcze 3 minuty, ludzie. Hej! Czy to naprawdę HH 3000? Co mam robić? Uciekać <laughs> jak żółty kurczak? Uciekać jak kurczak albo zostać? Oczywiście, że zostać. Zobaczyłem coś podejrzanego właśnie. Nie mogę teraz uciekać. No cóż. Było zabawnie, ale muszę już iść. Razem z moją kochaną HH 3000. Oczywiście. O, tak przy okazji. Nie radzę mnie śledzić. Nawet bez pilota jest możliwość sterowania manualnego. Jeśli poczuję, że ktoś mnie śledzi, natychmiast ją zdetonuję. Żegnajcie. Chwileczkę! Nigdzie się nie ruszasz, Ted Tonate! O! Wysoki sądzie, nie ma powodu do obawy. Ta bomba jest fałszywką! O, ta muzyczka. Jest pan tego pewny, panie Wright? Kolejny z pańskich słynnych blefów. Czy warto ryzykować życiem? Panie Wright, żadnych blefów! Nie czas na to! Stawką jest życie! Nie blefuję, mam nawet dowody. Ma pan? Oczywiście, wysoki sądzie. Widać tutaj na zdjęciu bomby. Jasno i przejrzyście. Dowód na to, że bomba pana Tonate'a nie jest prawdziwą HH 3000.
Naprawdę? Dalej, niech pan to wykrztusi. Gdzie jest dowód, który udowadnia, że pan Tonate nie ma prawdziwej HH3000? Chyba już to zauważyliście, licznik bomby jest zepsuty, a na bombie, którą przed chwilą widzieliśmy, nie jest. Musiał być jakiś powód, dlaczego Atena nam o tym wspomniała wcześniej, prawda? Dobrze, bierz to! Ekran licznika bomby na zdjęciu jest zepsuty. Prawdopodobnie zepsuł się, gdy pan Tonate zaatakował inspektor Arm. Ale licznik tej bomby tutaj jest cały. O, ma pan rację! Dlatego nie jest to prawdziwa HH3000. Pan Tonate kłamał, gdy twierdził, że zmienił bomby w pluszaku. Prawdziwa HH3000 wybuchła na sali sądowej numer 4. Ta bomba nie jest niczym więcej niż tylko atrapą, fałszywką, modelem używanym do treningów. Niech się pan nie boi, wysoki sądzie. Sam sprawdzę wnętrze skrzyni transportowej. Tak, proszę, proszę, niech pan Wright, proszę, niech pan sobie tutaj się obsłuży, panie Wright, proszę bardzo. Niech pan tak zrobi. Nie, stop! Co to jest? Czy to krew? Dokładnie tak jak myślałem. Pańskie kłamstwa wybuchły na małe kawałeczki, panie Tonate. Jestem pewny, że analiza DNA wykryje, że krew należy do inspektor Arm. A i tak zostałby pan aresztowany przez to, co pan teraz tutaj robi. To jest prawie przyznaniem. Równoznaczne z przyznaniem. I tym samym udowodnił pan, udowodnił, że to pan zamordował inspektor Arm. Co pan na to powie, panie Tonate? Myśli pan, że może... Więc jak będzie, panie Tonate? Myśli pan, że uda się panu rozbroić ten decydujący dowód? Rozbroić go? <laughs> Za późno, spóźnił się pan. Przegapił pan swoją ostatnią szansę na ucieczkę. Czas się skończył. Ta haha 3000 zaraz wybuchnie. Niech pan nie próbuje nam grozić, panie Tonate. Już udowodniłem, że ta bomba jest fałszywką. Ona jest prawdziwa! Ta bomba jest prawdziwa! Mówię ci! Ona jest prawdziwa! <laughs> Wow, szalony zamachowiec 2 w 1. Czas się skończył! Zaraz wybuchnie! Muszę ją rozbroić! Muszę ją rozbroić! Mogę rozbroić wszystko! Mogę rozbroić dowody! Mogę rozbroić bomby! Mogę rozbroić wszystko! Rozbroić, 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 rozbroić! Nie mogę tego rozbroić! Nie mogę! Tylko ja! Tylko jedyne, co mi zostało! To jest to! Stop! Ja!
Zrobione. O mój Boże, co się z nim zdarzyło? Aj, bomba jeszcze dalej jedzie. Nie udało się. Game over. Próba rozbrojenia nieudana. Swoją drogą. To nie była HH 3000, ale i tak mogła być to inna zbroja, inna bomba, prawda? Oni byli zbyt pewni siebie, jak na mnie. Ha, wszystko się skończyło. Moje życie zostało rozwalone na tysiące kawałeczków. Wszystko przez tą głupią kobietę! Sprzedawałem rozbrojone bomby na czarnym rynku. Musiała to zauważyć, gdzie chciałem zabrać to, co? Skonfrontowała mnie w sali sądowej numer 4 tamtego dnia. Dlatego nie miałem wyboru. Zanim zauważyłem, co robię, uderzyłem ją. To wszystko jej wina! Podczas gdy szukałem miejsca na schowanie zwłok, musiała zostawić wiadomość. Rozprawa się zaczęła, nie miałem czasu, by ją zmazać, a teraz to wszystko. Naprawdę myślałem, że mogę z niej zrobić ofiarę wybuchu. Wtedy ten cholerny adwokat zaczął wtykać nos w nie swoje sprawy. W moich wczorajszych zeznaniach poszedłem na salę sądową. Po moich wczorajszych zeznaniach poszedłem na salę sądową numer 4. Zobaczyłem tego dzieciaka przy moim transporterze bomb. Wtedy podkradłem się od tyłu i... BAM! A gdy ta idiotyczna policja aresztowała tą małą dziewczynkę, byłem pewny, że mogę zrzucić na nią winę. Dlaczego? O, wiecie. Albo raczej dlaczego? O, dlaczego? Ted Tonate. Zostaje pan aresztowany. Pod zarzutem zamachu na sąd i atak na pana Justice. Pańska wina lub niewinność zostanie ustalona w późniejszej rozprawie. No dobrze, widzę, że publiczność znowu się zebrała w galerii. Wygląda na to, że jedyną osobą będzie jeszcze... Wygląda na to, że jedna osoba będzie jeszcze długo uciekała. Nieważne. Wypowiem teraz wyrok dla pani Juniper Woods. Ona jest niewinna. Jej! Konfeti! Znowu, tylko teraz w lepszej grafice. Super, udało się! Ha!
Tak wyglądają wygrani, a tak wygląda... No... Prokuratura. <laughs> Rozprawa zamknięta. No teraz pod koniec nie wychodził mi jakoś głos sędziego. No ale sędzia ma różne głosy, wiecie. A, udało się, ludzie! Pierwsza rozprawa! Była mocna, szczególnie teraz to... Jakby to powiedzieć, to zeznanie, to Nate'a pod koniec. To było mocne, chyba jedno z najbardziej mocnych w serii Ace Attorney. No ale dobra. 18 grudnia, 12:31, Sąd Rejonowy, pokój oskarżonych numer 5. Rozprawa zamknięta. Udało się, szefie! Tak, jakoś... <laughs> Ta muzyczka, popatrzcie. Posłuchajcie, ta muzyka jest świetna. Muzyka wygranych, wygrańców, nas. Jej, udało się! Tak, jakoś udało nam się przeżyć. Tyle zagadek rozwiązanych naraz, to było niesamowite. No wiesz, chyba miałem szczęście czy coś takiego. Szczęście nie rozwiązuje spraw, to pan to zrobił. Sama ucieczka tego przylizanego prokuratora to było wspaniałe. Panie Wright, Tena, dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiliście. Tak się dla ciebie cieszę, Junie. Teraz w końcu możesz wrócić do domu w spokoju. Mam nadzieję, że odwiedzicie mnie co jakiś czas. Byłoby miło. Dziękuję za zaproszenie. No nie wiem, panie Wright. Nie wydaje mi się, żeby udało się panu pokonać tą całą drogę do domu Junie. Przypomnij mi, jak wysoko mieszkasz, Junie? Około 3000 stóp, tak mi się wydaje. 3000 stóp? Ile to jest? Mój Boże! To jest góra, a nie żaden las. Co? To nie jest las, tylko góra. No właśnie, Phoenix. Ale wiesz co, szefie? Coś nadal mi się nie zgadza w tej sprawie. Mała tajemnica, której nie mogliśmy rozwiązać. A to co? A nie, a to! Sam się już nad tym zastanawiałem. O której niewyjaśnionej tajemnicy myślisz, szefie? Ty, znaczy Atena. Jaka sprawa albo która sprawa została jeszcze niewyjaśniona? Zaginiony włącznik, zaginiony pilot. Bierz to! Pilot do zdalnego sterowania bomby, prawda? Tak, jestem ciekawa, gdzie się podział. Może pan Nate gdzieś się go gdzieś pozbył. Tak. Dość duża sprawa, która jeszcze nie została rozwiązana. No cóż, zostawmy to policji. My swoje skończyliśmy. W tej chwili powinniśmy świętować nasz wyrok niewinności. Pewnie masz rację. Hej, wiem, Johnny! Przekażemy dobrą wiadomość? No wiesz, tej specjalnej osobie.
Okej. He? Jej babci? Nie głąbie, Apollo! O, racja. No więc, czemu nie odwiedzimy go wspólnie w szpitalu? Świetny pomysł. Założę się, że zanudza się na śmierć. Okej. O, pewnie się bardzo cieszy, co? I tak sprawa zamachu na sąd się skończyła. Ale następna sprawa już była za horyzontem. Ale jedno jest pewne. Nie ma nudnych momentów z tyloma adwokatami w jednym biurze. Apollo Justice, Athena Cykes i ja, Phoenix Wright. Nie ma dla nas sprawy, której nie rozwiążemy. Gdy połączymy nasze siły, jesteśmy nie do zatrzymania. Przynajmniej tak myślałem. Jednak wszystko się zmieniło. Z tym, co Apollo powiedział mi tamtego dnia. Były to słowa, które miały poddać moją wiarę w nas ciężkiej próbie. Data nieznana, czas nieznany. Wright Anything Agency.
Sorry, but I'll be taking a leave of absence.
Wait, what do you mean by a leave?
Can you at least give me a reason why?
I can only say that this is something I must settle on my own.
Oh, why, Apollo? Why are you shutting us out?
Co się z tobą stało, Apollo? Zmieniłeś się, odkąd nosisz tą kurtkę. A teraz, z jakiegoś powodu, moje myśli idą dalej. I wracają do dnia, którego cię pierwszy raz spotkałam. On i ja przejęliśmy naszą pierwszą sprawę, naszą pierwszą wspólną sprawę. Tej wiosny. Wtedy poznałam, kim on jest i jak myśli. Była to dziwna sprawa, w której ofiara została zabita przez mityczną kreaturę.
Mityczna kreatura, czy mogę to tak naprawdę przetłumaczyć? Jakiś potwór taki. Mitologiczny potwór, jakiś legendarny potwór, coś takiego. Koniec. Ale nie całej gry, tylko tej rozprawy. Yeah! To było mocne zakończenie, trzeba przyznać. Apollo cały czas tutaj zaskakuje nas. Najpierw umiera, wszyscy myślą, że umiera, później jednak żyje, a teraz jeszcze opuszcza wszystko tutaj biuro Wrighta. Może zauważyliście, ci, którzy oglądali u mnie tylko pierwszą część, biuro Wrighta nazywa się inaczej, nie jest to już, jak to było, Wright and Partner, tylko jest to teraz Wright Anything Agency. Nie jest to teraz tylko biuro adwokackie, kiedy podczas gdy Phoenix nie był adwokatem, musiał on zmienić nazwę i zajmować się też innymi rzeczami, dlatego. A o tym dowiemy się w następnym odcinku. Czym teraz to biuro jest? Nie tylko biurem adwokackim, ale to już Apollo nam wytłumaczy, bo Apollo teraz co prawda opuścił biuro, ale następne sprawy, które poznamy, będą sprawami, które są w przeszłości. Czyli tak jakby flashback, co się zdarzyło wcześniej, dlaczego Apollo w ogóle tą decyzję podjął. Poznamy nowe postacie, poznamy, co się zdarzyło, dowiemy się, jak Atena dołączyła do biura Wrighta i tak dalej. I będzie parę ciekawych spraw. Muszę powiedzieć, że następna sprawa jest przez wielu uważana za najgorszą, ale według mnie jest jak na razie najlepszą. Znaczy, z tych, które ja grałem, bo ja prywatnie sobie przeszedłem pierwszą, drugą i DLC i trzecią. Według mnie DLC oraz ta właśnie sprawa, która będzie teraz, są bardzo fajne. Ale co, zobaczymy, jeszcze reszta może być jeszcze fajniejsza, prawda? No dobrze. Zobaczymy, co na nas czeka. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych projektów, bo wtedy macie zawsze coś do roboty. Epizod drugi. Potworny zwrot, ale to w następnym odcinku.